Dziś przepis na tradycyjne w moim domu wigilijne racuchy drożdżowe ze śledziem, idealne do sosu grzybowego, przygotowywane tylko raz w roku właśnie z okazji Wigilii. Zapraszam do obejrzenia. Do wykonania racuszków będziemy potrzebowali 25 gramów, czyli 1/4 kostki świeżych drożdży, szklankę ciepłego mleka, nie za gorącego, jedno żółtko, dwie szklanki mąki i śledzie matiasy. Ja mam tutaj trzy takie płaty śledziowe. Moczyłam je przez noc w mleku. Trzeba je pokroić na takie cząstki. Mogą być większe, mogą być mniejsze. Jeśli ktoś lubi bardzo taki słony smak, to nie trzeba ich moczyć. Najpierw przygotowuję rozczyn z drożdży. Drożdże rozkruszam w połowie mleka z łyżeczką cukru i łyżką mąki. Rozcieram i odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Do wyrośniętych drożdży dodaję żółtko, mąkę ze szczyptą soli i mleko. Mleko dodaję z umiarem, dlatego że to ciasto nie może być za rzadkie. Wyrabiam ciasto i odstawiam je do ponownego wyrośnięcia. Ciasto wyrabiałam hakami, mikserem. Wyrabiam tak długo, aż pojawią się pęcherzyki powietrza. Śledzia wkładam do ciasta, obtaczam kilka razy w cieście i smażę racuchy na gorącym oleju na złoty kolor z dwóch stron.
Po usmażeniu racuszki odsączam na papierze. Trzeba cały czas uważać. Zobaczcie, tutaj trochę mi się przypiekło, ale nie jest spalony, więc trzeba cały czas pilnować i obracać te racuchy. Racuchy są pięknie upieczone w środku. Tak jak mówiłam, trzeba pilnować, żeby olej nie był zbyt gorący, bo inaczej przypieką się, a w środku będą surowe. Teraz po wystudzeniu można je zamrozić i wyjąć dzień przed Wigilią. Jeśli ktoś z Was ma ochotę, to napiszcie w komentarzu, jakie u Was są tradycyjne potrawy świąteczne czy wigilijne.